Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak wejść do Recovery Mode na telefonie Poco X sześć, jak dokonać factory resetu w, w właśnie Recovery Mode. Aby wejść do Recovery Mode, należy przytrzymać przycisk wyłączania i podgłaśniania przez parę sekund. Jak widzimy, telefon nam zgasł, lecz trzymamy dalej, póki nie pojawi się logo Poco. Jak widzimy, udało nam się wejść do Recovery Mode. Aby poruszać się po Recovery Mode, należy użyć przycisków podgłaśniania lub przyciszania. Mamy tutaj parę funkcji. Connect with Mi Assistant. Ta opcja połączy nas z asystentem Mi. Wipe Data. Po wejściu tutaj możemy wy-, wyczyścić wszystkie dane na tym telefonie, czyli dokonać factory resetu lub wyżej wrócić. I ostatnią opcją jest reboot. Możemy tutaj powrócić, y, wrócić do naszego systemu. My chcemy dokonać factory resetu, dlatego klikniemy Wipe Data, a następnie Wipe All Data i klikamy Confirm. Jak widzimy, udało się wyczyścić nasz telefon. Następnie wchodzimy w opcję Reboot i klikamy Reboot to System. Telefon zacznie powracać do naszego systemu. Może to zająć parę chwilę, parę minut. Jak widzimy, udało się pomyślnie zrestartować nasz telefon. Teraz musimy wybrać opcję konfiguracji telefonu, takie jak region, język i tym podobne. Jak widzimy, możemy już korzystać z naszego świeżo zrestartowanego telefonu. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika i zachęcam do oglądania innych poradników i subskrypcji tego kanału.